Akurat nie muszę iść spać, nie muszę czekać do rana, żeby zacząć następny odcinek, ponieważ dzisiaj troszkę pracy przed nami tutaj w piwnicy. Z ciekawości, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobre, sprawdzę sobie, co się dzieje w podwórku. I nie dzieje się zupełnie nic. Ciekaw jestem, czy jest to spowodowane tym, że troszkę tutaj wzmocniłem fortyfikację od podwórka, czy jest po prostu jeszcze za krótko noc. Ale to mniejsza, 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 mniejsza. Potrzebuję węgiel na pewno do pieca i robię sobie szyby. Szyby niech się tutaj wypiekają. W narzędziach miałem jeszcze chyba drewniany kilof, który wraca teraz do łask, ponieważ potrzebuję troszkę kamienia. Kamień sobie wezmę no stąd, no bo skąd. Mogę, to biorę. Moja piwnica, moje warunki. Mogę sobie robić z nią co chcę. Mogę nawet sobie w niej usunąć posadzkę. Jeśli mam tylko taki kaprys. Jakbym znalazł tutaj jeszcze złoże węgla, to już w ogóle bym chyba piczał ze szczęścia. Trochę dziwne mieć kopalnię węgla w własnej piwnicy, ale jest to na swój sposób bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie i myślę, że mogę nawet sobie dobudować tutaj taką drewnianą podłogę, zrobić drabinkę właz i wracać tutaj po więcej w przyszłości. Dobra, nie tracimy czasu. Robimy... Aha, no tak, najpierw deski. Tak, już umiem to robić. Ok, zaczynamy od miecza. Miecz, siekiera, kilof, łopata, motyka. Kilof, kilof, miecz, Siekiera. I jeszcze dwa kilofy. To powinno mi wystarczyć. Ojej, no, żebym tam nie wpadł. To powinno mi wystarczyć na jakiś czas. Zostało mi 14 desek, więc od razu zrealizuję swój założenia, swój plan. Zrobię sobie... A nie, nie będę marnował. A, to 8 to już za mało mam. No ale na razie tak. Nie wiem, może mam jeszcze jakieś inne drewno. Tu nie. Tu nie. O, ale tu ile mam drewna? Ja nie mogę. To aż mogę sobie nawet zrobić schody. Dokończę ten kilof. W samą porę. Nie wiem, po co mi była ta zapadnia. Aha, bo ja miałem zrobić drabinę, a nie schody. A dobra, niech tak będzie. Mogę mieć schody, ale wtedy będę musiał budować za każdym razem, ale nie wiem, czy w takiej gdzieś tam też pieczarze mi się nie zaczną potwory spawnować, nie wiem. Jakby ktoś był uprzejmy mi na to pytanie nurtujące mnie odpowiedzieć, to byłbym bardzo wdzięczny. No ale na razie zostawiam to tak, jak jest. No i pytanie do Was, no jeśli ktoś byłby uprzejmy odpowiedzieć, czy jeśli tu sobie zrobię kopalnię kamienia dosyć głęboką, zamknę ją włazem, czy będą mi się tu spawnować potwory, czy nie. I co ewentualnie muszę zrobić, żeby się nie spawnowały. Dobra. Gadka gadką, ale muszę tutaj sobie troszkę posegregować swoje rzeczy. Miecze, motyki, siekiery, kilofy.
Jeden sobie zostawię w ekwipunku. Łopaty to dopiero jak będę szedł na farmę. Siekiera, kilof zostają w ekwipunku, bo się przydają. Teraz różności. Strasznie mało tu już jest miejsca. Mogę troszkę pokonsolidować niektóre. I to też właśnie czynię. To wszystko zostaje. Ok. Mam 26 okien. Od razu je sobie biorę. Węgiel z powrotem do szuflady. Potworzyska mi się tu już czają. Wiem, że na pewno są za tą i za tą ścianą. A zobaczmy, czy są pod drzwiami. No i nie ma. A zawsze były. I czy jest to spowodowane tym? Czy może jeszcze czymś innym? Bardzo ciekawe. Dobra. A czy są przed domem? Tu też ich nie ma. Więc póki ich nie ma... Dobra. Dynię możemy już schować. Obie. I upragnione. Aha. I mam upragnione przeszklone wejście. Przeszklony taki ganek. Teraz idę sobie, zrobię to w piwnicy. No i jest dokładnie tak, jak chciałem. Mam bardzo ładny przeszklony ganek. Wszystko widzę to, co się dzieje za drzwiami. Z jednej i z drugiej strony. No garaż otwieram tylko jak jest dzień, tak więc tam nie potrzebuję takiego czegoś.
No i mam wszystko w tym temacie. Mam już przeszklone ganki. A jutro zabieram się za kolejne rzeczy. Tutaj jeszcze sobie zrobię klasycznie szybki porządek. Nie. Różne. Wezmę sobie skrzynię, zaraz wam powiem na co. Szkło tutaj, piaskowiec. Ach, tu mam piaskowiec, tutaj cegły. Muszę sobie zrobić jeszcze jedną skrzynię. Zrobię ją sobie tutaj. Tabliczkę. Na artykuły świąteczne i okazjonalne, gdzie zostawię sobie dynię. I mam nadzieję, że za rok na Halloween je stąd wyciągnę. I że będziecie dalej ze mną. A może, że nawet będzie was jeszcze więcej. To odkładam. Aha, jeszcze chciałem sobie zrobić jedną skrzynię w kuchni. Bo skoro mogę sobie piec tutaj, to mógłbym sobie tutaj również to jedzenie przechowywać. O, i sobie już zostawię o nie. Te kotlety sobie już zostawię tutaj w kuchni. Dobra. Dzięki za uwagę, dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. A jutro uzbrajamy nasze mieszkanie w system przeciwpancerny.